Hello guys, I'm playing Fortnite, okay? Siema. A siema, bo ja nagrywam y, tego film na YouTube'a. Te, ja mam trzydzieści na razie, ale teraz się film robi. Okej, to dawaj gramy. Freebuild. Ale to się nie da razem grać. Dawaj box fighta. No. Box fight meme. Memes. Jest mega fajny. Mm. Jaką ty chcesz? No. Co? Masz kliksa? Okej. A, ja, a jaki jest najlepszy w garniturze? Taki czy w piżamie? Tak. Ej, kogo zapraszasz? Okej. Siema sy... Syagro, siema Syagro. No i wyszedł. Hm. Ej, je, chcę, jak chcesz zobaczyć ten film, to musisz y, włączyć M T M Player. I wtedy będziesz miał mnie. I będziesz mógł y, moją twarz zobaczyć. Sigma Boy. Ja robię takie, ta, na takiej apce robię filmy. Mm. CapCut. CapCut.
Aha. Ej, poczekaj, na, a ty nieraz grasz na, na PlayStation?
Tak.
Bo to na PlayStation da się nagrywać?
Nie, bo ja gram i dałem fotel e, na tym, e, wiesz, na fotel dałem i mój tablet i on nagrywa, jak gram.
Aha.
To trochę mega specjalnie. Musiałem godzinę ustawiać fotel. Jakim jesteś?
Y, Co?
Jakim jesteś?
No.
Czyli Wojan. Kurde, jak mi krzesło zasłania.
Chciałem ci powiedzieć, że ja nie jestem duo, okej?
Ej, no. A nie, po co ci się...
Mhm.
Powiem ci, że jak ja chciałem zedytować, to mi, to mi ten... To mi się nie wzięło popyt.
A co ty na, na łatwym budowaniu edytowacji grasz?
Nie.
Ej, ja dawaj, ja se zagram, ja se zagram, żebyś miał łatwiej.
No to wtedy będę miał trudniej, bo, bo to jest zbyt O P.
Jest. Jezus Maria, jak ty to zrobiłeś?
No, mój ten... Yy, bo ja telefon resetuję.
Ej, ja włączyłem prostą edytację. Wojan!
Ej, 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 na, ej, na wiesz, ja znam wszystkie postacie.
Naprawdę znasz te wszystkie?
No. Przecież grało się.
Ej, patrz, jak szybko edytuję.
Daj. No, o, ej, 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 patrz, stój, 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 nie bij, nie bij, nie bij. Chodź, poczekaj, stój.
Ej, czekaj, włączę się, włączę się proste budowanie, bo mi, proste edytacja, bo mi nie w...
Ej, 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 na aurówkach. Na aurówkach. Na, na aur...
Patrz.
A, no masz, masz, masz.
Dobra, bijemy się na trzy, dwa, jeden.
Maria, ten pochę internet. Coś tu jeszcze chodzi.
Jezus Maria. A kim ty byłeś?
Szamanem.
Nie no, Jezu, mój idol mnie zabił.
No a mój cię zabił.
Jezus Maria, idol mnie zabił. <laughs> Mały Seti. <laughs>
No to jest.
Ja, no, ej, nie bierz mini Majka i na pewno nie bierz tego. Y, y, tego, jak on się nazywa. Mini Mike to najgorszy.
Jest, jest najgorszy. Aha, ale głowy. Co to to jasne.
Jak zrobić fluffy hair? Bierzecie suszarkę.
Bye guys.